Tam ta wcześniejsza konferencja, ta konferencja, która była, była niezapowiedziana z tego, co. No właśnie, to my teraz musimy wprowadzić na nowo do systemu.
Nie, to ta nasza konferencja jest zapowiedziana, ona była tak.
Państwa tak, ale ta, która przed chwilką się zakończyła, to jej nie było.
Aha.
I nie możemy jako jednej konferencji tego potraktować, tylko osobne nagrania.
Nie.
To potrzebujemy 2 minutki i wprowadzimy, dobrze?
Dobrze.
Przy wielką nogę może dać wyżej postawić tu. Zmieściło się? Super. Statyw może
Dzień dobry Państwu. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam na konferencji prasowej. Jest ze mną dzisiaj skarbnik Prawa i Sprawiedliwości, pan minister Henryk Kowalczyk. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do tego, o czym mieliśmy mówić dzisiaj na konferencji prasowej, pozwolą Państwo, że odniosę się dosłownie w kilku zdaniach na temat tego, co się wydarzyło na sali plenarnej przed momentem i wypowiedzi marszałka Szymona Hołowni, wypowiedzi ministra finansów pana Domańskiego w kontekście wystąpienia pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, który mówił o największym dzisiaj zmartwieniu, największym problemie milionów Polaków, wzrastających cenach na gaz, na energię, na żywność, na wszystko właściwie, co jest dostępne na rynku. Ponieważ jakiś czas temu jako klub parlamentarny, jako Prawo i Sprawiedliwość złożyliśmy projekty ustaw, które mogą ulżyć polskim obywatelom w ponoszeniu kosztów życia codziennego. Te ustawy sprowadzają się do tego, aby obniżyć poziom VAT-u na żywność, przywrócić zerowy VAT na żywność. To jest ta stawka, która obowiązywała w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale koalicja obecnie rządząca podniosła VAT z 0 do 5% na żywność i projekt nasz kolejny, który został złożony, sprowadza się do obniżenia również VAT-u na gaz i energię elektryczną. To są te nośniki energii, których ceny dzisiaj szybują bardzo mocno w górę. Propozycja ta zakłada obniżenie VAT-u z 23% do 8%. Te projekty ustaw, szanowni państwo, jakiś czas temu zostały złożone do laski marszałkowskiej, były mrożone przez marszałka Hołownię. One rzeczywiście spowodowałyby spadek cen gazu, energii elektrycznej, ale również spadek cen żywności, wbrew temu, co mówi obecnie rządząca koalicja. Niestety dzisiaj usłyszeliśmy od marszałka Hołowni, jakoby chciał przeprowadzić w tej sprawie konsultacje społeczne, szanowni państwo. Będzie konsultował z obywatelami to, czy ceny rzeczywiście rosną. Czy ta władza, szanowni państwo, nie oderwała się już całkowicie od rzeczywistości? Czy oni już naprawdę na głowę nie upadli? Na każdym spotkaniu, mniejszym, większym, zwłaszcza że teraz trwa kampania wyborcza. Marszałek Hołownia sam osobiście przecież spotyka się w różnych miejscowościach. Jego spotkania oczywiście nie są zbytnio liczne, ale nie wierzę w to, że ludzie również na tych spotkaniach nie pytają o wzrastające koszty życia. I dzisiaj marszałek Hołownia mówi, że ustawy, które mają doprowadzić do obniżek cen za gaz, za energię elektryczną, za żywność, <laughs> będzie jeszcze chciał poddać jakimś procedurom konsultacyjnym. Wszyscy widzimy, co się dzieje. Ceny wzrastają, drożyzna, drożyzna, jeszcze raz drożyzna. Natomiast jeżeli chodzi o wypowiedź ministra finansów, ministra Domańskiego, no szanowni państwo, minister Domański, jeżeli ma jakąś wątpliwość co do tego, jak żyło się Polakom za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości, a żyje się dzisiaj, to wystarczy wyjść także na ulicę i porozmawiać z ludźmi. To właśnie dzisiaj ludzie mówią o tym, że mają problem z dopięciem budżetów domowych, mówią o tym, że nie stać ich na podstawowe produkty, że nie stać ich na zakupy tak jak kiedyś, jak za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. I naprawdę nikt nie uwierzy propagandzie w rządowej TVP w ustynach pani Dobrosz-Oracz, która wmawia na siłę ludziom, że dzisiaj jest taniej niż jeszcze było 2 lata temu. Szanowni Państwo, pójdźcie do sklepu, zobaczcie, ile kosztuje kostka masła, ile kosztują warzywa, owoce. Naprawdę nie jest taniej, a wręcz podwyżki sięgają nawet 100% za niektóre produkty w porównaniu do ceny sprzed jeszcze roku czy 2 lat. Te podwyżki są konsekwencją również między innymi tego, że obecna władza zlikwidowała tarcze energetyczne, zlikwidowała zerowy VAT na żywność, zlikwidowała wakacje kredytowe, zlikwidowała 14. emeryturę, co również przecież dla wielu ta 14. emerytura została dla części emerytów zlikwidowana, została bardzo mocno ograniczona. Co się przekłada również na to, że wielu emerytów po prostu nie stać na spięcie gospodarstw, budżetów gospodarstw domowych. Dlatego apelujemy jeszcze raz, aby przystąpić do prac nad tymi jakże ważnymi projektami obniżającymi koszty życia codziennego. Polacy na to czekają, zwłaszcza że, szanowni państwo, Te wzrosty wskaźników inflacyjnych za naszych czasów, wszyscy wiemy, czym były spowodowane. Były spowodowane wojną, zaburzonymi łańcuchami dostaw, COVID-em, lockdownami na całym świecie. Tylko że rząd Prawa i Sprawiedliwości podejmował aktywne działania, które zwalczały te negatywne skutki tych zjawisk społeczno-gospodarczych, z którymi się mierzyliśmy, pomagał ludziom, a nie mówił, tak jak obecna władza, Polacy, radźcie sobie sami. Dzisiaj niestety jest taka mentalność, dlatego jeszcze raz zwracamy się z apelem do marszałka Hołowni, aby nie zrzucać tutaj, nie przerzucać się jakimiś procedurami, kruczkami prawnymi, że coś tam nie zostało dopisane w jakimś paragrafie, tylko zacznijmy rozmawiać o realnych problemach Polaków. To tyle, jeżeli chodzi o ustosunkowanie się do wypowiedzi ministra Domańskiego i marszałka Hołowni, ale to jeszcze rozumiem minister Henryk Kowalczyk.
Jedno słowo tylko uzupełnienia. Właśnie dzisiaj otrzymałem na maila informację, że oprócz tego, że od 1 stycznia była podwyżka cen gazu przy sprzedawanego gazu i wszyscy płacimy więcej, to właśnie dzisiaj otrzymałem jeszcze informację, że PGNiG zmienia taryfę na dostawy gazu. A więc nie dość, że gaz będziemy kupować drożej, to jeszcze będziemy drożej od stycznia płacić za przesył gazu. Powiem szczerze, nie zdążyłem się zapoznać, o ile procent ta podwyżka, no ale sam fakt, że kolejna podwyżka właśnie ląduje u konsumentów.
U konsumentów, ale również u przedsiębiorców, ponieważ mamy tarcze energetyczne, mieliśmy tarcze energetyczne, które zostały zlikwidowane. Teraz rząd przygotował jakąś atrapę, która w ogóle przedsiębiorców nie obejmuje. Samorządy tą atrapą są objęte dosłownie na 3 miesiące, jeżeli chodzi o koszty energii elektrycznej, bo najpierw rząd podniósł cenę z 415 zł za megawattogodzinę do 500 zł, po to, żeby ją zamrozić. Teraz mówią, że niby zamrażają, ale zamrażają podwyżkę, szanowni państwo. Dokładnie tak to funkcjonuje. Natomiast, szanowni państwo, spotkaliśmy się dzisiaj również z wami, ponieważ chcielibyśmy się odnieść do tego, co się dzieje w kontekście finansowania Prawa i Sprawiedliwości, nielegalnych działań obecnej władzy, rządu Donalda Tuska, zwłaszcza ministra Domańskiego, który jest na krótkim pasku Donalda Tuska i zamiast realizować prawo, stosować to prawo, dzisiaj minister Domański, szanowni państwo, ulega naciskom politycznym i nie realizuje uchwał decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, pomimo tego, że jeszcze kilka miesięcy temu chodził po mediach i mówił, że jest bezwolnym niemalże realizatorem, ślepym realizatorem uchwał Państwowej Komisji Wyborczej. I co się okazuje? Zapadła uchwała, która jest pokłosiem i wykonaniem orzeczenia Sądu Najwyższego. Ta uchwała zapadła już 30 Grudnia. Do dzisiaj minister finansów nie zrealizował tej uchwały, nie wypłacił należnych środków Prawu i Sprawiedliwości zatwierdzających sprawozdanie chociażby za kampanię wyborczą. Minister finansów przerzuca się teraz, próbuje się przerzucać z Państwową Komisją Wyborczą jakimiś pismami, tylko że te pisma, szanowni państwo, kompletnie niczego nie zmieniają, jeżeli chodzi o status prawny w tej sytuacji ministra finansów. On już dzisiaj nie kupuje sobie żadnego dodatkowego czasu, bo dzisiaj już pozostaje w zwłoce, bo pismo Państwowej Komisji Wyborczej, uchwała Państwowej Komisji Wyborczej zatwierdzająca sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości za kampanię wyborczą, która jest pokłosiem uchwały Sądu Najwyższego, jest już w mocy. Została ta uchwała przekazana do Ministerstwa Finansów. Z tego też powodu przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, pan przewodniczący Sylwester Marciniak, wystosował już pismo. Pismo do ministra finansów, na jakim etapie jest realizowana ta uchwała. A wszyscy doskonale wiemy, że nie jest realizowana w ogóle. Państwowa Komisja Wyborcza czuwa również nad tym, jak te uchwały, które podejmuje, są realizowane. Wiemy doskonale, że minister finansów dzisiaj tego nie realizuje, w związku z tym ściąga na siebie odpowiedzialność nie tylko konstytucyjną, ale również prawno-karną. I ta odpowiedzialność także prawno-karna, szanowni państwo, będzie spoczywała nie tylko na ministrze finansów, ale na tych wszystkich osobach z Ministerstwa Finansów, którzy w tym procederze nierealizowania uchwał Państwowej Komisji Wyborczej uczestniczą.
Biorąc pod uwagę to, że już terminy wszystkie minęły, to właściwie oczekujemy od ministra finansów wypłaty i części subwencji, i niewypłaconej dotychczas dotacji, to łącznie daje kwotę ponad 23 miliony złotych. A więc ta kwota po prostu od końca stycznia jest nam należna. Czyli oczywiście wcześniej w grudniu była to kwota 17 milionów, a teraz rata styczniowa powoduje, że jest to kwota ponad 23 miliony złotych. Myśmy oczywiście tą kwotę uwzględniali przy kalkulacji kosztów prowadzenia kampanii wyborczej prezydenckiej i trudno sobie wyobrazić, że bez tych środków finansowych będziemy mogli w sposób odpowiedzialny i skuteczny prowadzić kampanię prezydencką, wspierać obywatelskiego kandydata na prezydenta doktora Karola Nawrockiego. Ja rozumiem, że premier Tusk mówił, że pieniędzy nie ma i nie będzie, to znaczy, że chce zlikwidować opozycję, a zaczął od zabrania pieniędzy po to, żeby kandydat na prezydenta, ten, którego popiera Prawo i Sprawiedliwość, nie miał żadnych szans w konkurowaniu z pozostałymi kandydatami. No bo trudno sobie wyobrazić, że bez pieniędzy da się przeprowadzić kampanię. Zresztą tego robić nawet nie wolno. No, za każde spotkanie, za wynajem sali, nagłośnienie, oświetlenie, wszystko trzeba po prostu zapłacić, bo takie jest w Polsce prawo. O tym mówi dość wyraźnie kodeks wyborczy. Wobec tego my chcemy realizować to zgodnie z kodeksem wyborczym, ale musimy mieć na to środki finansowe. I chociaż jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim, którzy wpłacali dotychczas na partię, którzy rozpoczęli wpłaty na komitet wyborczy kandydata na prezydenta Karola Nawrockiego, te wpłaty oczywiście napływają, ale to nie jest skala środków finansowych, za które można zrobić w sposób pełny i odpowiedzialny kampanię prezydencką. Także jesteśmy zmuszeni właściwie jeszcze apelować o takie wpłaty, zarówno na partię, na funkcjonowanie partii, jak i na przede wszystkim teraz na komitet wyborczy kandydata na prezydenta, po to, żeby mieć jakiekolwiek szanse, żeby chociaż mógł zapłacić za wynajem sali, za jakiekolwiek działania dotyczące prowadzenia kampanii prezydenckiej. Przypomnę, limity wydatków na kampanię to jest wielkość rzędu 25-30 milionów złotych. Tu PKW oczywiście dokładnie wyda komunikat, jaki jest limit wydatków. I na pewno partie, które mają środki finansowe, jak Platforma, takie wydatki poniosą. My też byśmy gotowi byli ponieść te wydatki, żeby zachować równe szanse w konkurencji, ale w tej sytuacji niestety nie możemy. I za to wszystko odpowiada minister finansów, ale też jasno chcemy stwierdzić, te wszystkie pieniądze, które zalega, to oprócz oczywiście odpowiedzialności karnej za niewykonanie ustaw. Zresztą w piśmie przewodniczący Marciniak jasno wskazuje, że minister finansów jest wykonania tej uchwały PKW. Zresztą sam to deklarował w listopadzie, mówił tak, PKW, on nie jest stroną, jak PKW zatwierdzi, to on wypłaci. No i co? PKW zatwierdziło, nie wypłaca. Ale też będziemy później w procesach cywilnych wnosić o roszczenia z tytułu odsetek. No, ufamy, że te pieniądze kiedyś odzyskamy, natomiast to, że odzyskamy kiedyś, to oczywiście nie będzie nas satysfakcjonować, bo tak naprawdę nam są w tej chwili potrzebne. Także jeszcze raz, z jednej strony apelujemy do wszystkich darczyńców, do wszystkich tych, którym zależy na to, aby w Polsce demokracja nie umarła całkowicie, aby nas wspierali zarówno w komitet wyborczy, jak i Prawo i Sprawiedliwość, ale oczywiście z drugiej strony domagamy się realizacji postanowień uchwały PKW dotyczącej wypłaty dotacji i subwencji przez ministra finansów Andrzeja Domańskiego.
Bardzo dziękujemy. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Jeszcze zadać pytanie?
Dzień dobry, Piotr Pawelec w Polsce 24.
Proszę bardzo.
Jeżeli dobrze liczę, to jest 37. dzień już bezczynności ministra Domańskiego w sprawie wypłaty subwencji i dotacji. Co w takim razie jeszcze konkretnie państwo mogą zrobić do 18 maja, żeby już w kontekście wywierania też presji na ministra coś uczynić? Jakie kroki konkretne w tej perspektywie do wyborów można podjąć? A drugie pytanie jeszcze, dlaczego pan minister, były minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak ujawnił ten plan Warta obrony na linii Wisły, za co teraz Adam Bodnar chce uchylenia immunitetu?
Czy może zacznę od tego drugiego, a kwestie finansowe tutaj pan minister Kowalczyk, skarbnik Prawa i Sprawiedliwości wyjaśni. Czy, szanowni Państwo, to znaczy jeżeli chodzi o atak na ministra Mariusza Błaszczaka, on ma czysto i wyłącznie podłoże polityczne. To jest atak polityczny, ponieważ tak naprawdę poprzez ujawnienie tego, jaka była strategia rządu PO-PSL obrony Polski na wypadek wojny, zdemaskowaliśmy, że rząd Platformy i PSL-u chciał oddać de facto połowę Polski potencjalnemu najeźdźcy ze wschodu. No jeżeli linia Wisły to była ta linia, na której wojska polskie miały bronić naszej ojczyzny, no to to pokazuje, jakie mieli rzeczywiste intencje i zamiary, to znaczy oddanie połowy Polski. To działanie było podyktowane tylko i wyłącznie informacją z uwagi na to, że obywatele mają prawo wiedzieć, kto nimi rządzi. Jeżeli chodzi o kwestię obrony na linii Wisła, to są plany na szczęście już nieaktualne, ponieważ my jako rząd Prawa i Sprawiedliwości podjęliśmy natychmiast decyzje i działania zmierzające do tego, aby zabezpieczyć każdy skrawek, każdy centymetr naszej ojczyzny. Dlatego między innymi z taką dużą intensywnością i z tak dużym zaangażowaniem, czy to minister Macierewicz, czy minister Mariusz Błaszczak przywracali jednostki wojskowe na terenach wschodnich naszej ojczyzny. Właśnie po to, aby obywatele również nie tylko mieli poczucie bezpieczeństwa zwiększone, ale przede wszystkim dlatego, aby to bezpieczeństwo było realne, aby wojska tam były właśnie obecne. Dlatego między innymi tam także na wschodzie był lokalizowany sprzęt, który był pozyskiwany w trakcie naszych rządów w ramach kontraktów zbrojeniowych. To również właśnie poprzez lokalizację patriotów na wschodzie doprowadziliśmy do tego, że to bezpieczeństwo zostało realnie zapewnione właśnie na wschodnich rubieżach naszej ojczyzny. A dzisiaj ten wściekły atak na ministra Błaszczaka jest dlatego, ponieważ obnażył ich obłudę, ich niekompetencje, indolencję i rzeczywiste zamiary, że de facto ta obrona, którą planowali, przewidywali w razie zbrojnej agresji, ograniczałaby się tylko i wyłącznie do obrony zachodniej Polski, a wschodnia właściwie miała zostać pozostawiona sama sobie.
Jeśli chodzi o nasze działania dotyczące wyegzekwowania tych środków finansowych, to oczywiście my postępujemy zgodnie z prawem i wykorzystujemy wszystkie możliwości prawne. A więc po pierwsze doniesienie do prokuratury za nierealizację obowiązku ustawowego przez ministra finansów. Po drugie też wzywamy do zapłacenia. Prawnicy nad tym pracują, być może damy się do windykacji po to, żeby te pieniądze odzyskać, wszak mamy podstawy prawne do tego. I oczywiście jak odzyskamy, to w momencie, kiedy już te środki wpłyną, to wystąpimy, ale już w procesie cywilnym o odsetki z tytułu niezapłaconych w czasie środków finansowych przez ministra finansów. To są na razie takie nasze plany, ale oczywiście będziemy też postępować tak, aby było to najskuteczniej, aby te środki finansowe należne nam, całkowicie należne nam odzyskać.
Ja tylko dodam, panie ministrze, że szanowni państwo, no 21 stycznia zapadło kolejne orzeczenie tej samej Izby Sądu Najwyższego w sprawie tym razem sprawozdania finansowego partii, już nie komitetu wyborczego, ale partii. I akurat w tej sprawie znowu po stronie Państwowej Komisji Wyborczej jest ewidentna zwłoka, ponieważ do dzisiaj, pomimo tego, że orzeczenie zapadło i de facto to orzeczenie wyeliminowało poprzednią uchwałę PKW z porządku prawnego, Państwowa Komisja Wyborcza nie podjęła uchwały zatwierdzającej to sprawozdanie, idąc w ślad za orzeczeniem Sądu Najwyższego. W związku z tym mamy dzisiaj do czynienia ze zwłoką ministra finansów, ministra Domańskiego, który nie realizuje uchwały PKW z 30 grudnia 2014 roku i mamy dzisiaj do czynienia również ze zwłoką Państwowej Komisji Wyborczej, która także nie podjęła prawem przewidzianej uchwały zatwierdzającej sprawozdanie Prawa i Sprawiedliwości, idąc w sukurs uchwale Sądu Najwyższego z 21 stycznia. W związku z tym, szanowni państwo, za to wszystko osoby odpowiedzialne, mówię to być może też trochę z przykrością, ale będą ponosiły odpowiedzialność prawno-karną. Czy są jeszcze jakieś pytania?